Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Domowej Kuchni Karpiowej. Dzisiaj zaczynamy serię, na którą wielu czekało. Alternatywa dla kulek LiveSystem. Będą to właśnie robione domowym sposobem kulki proteinowe a'la LiveSystem. I tu już na początku nadmieniam Wam, że producent C C Moore i jego kulki są jedyne w swoim rodzaju. Jest to tajemnica producenta, na które łowione jest naprawdę masa ryb w całej Europie i bym powiedział, że na całym świecie przez wielu uważana jest ta seria jako jedna z najlepszych, jaka kiedykolwiek powstała. Ja na temat ich skuteczności za bardzo się nie wypowiem, dlatego że łowiąc na swoje przynęty nie mam czasu testować tych kupnych produktów, ale jak wspominam, pamiętajcie, że my tworzymy tylko wersję alternatywą podobną do tych i nie jest to w stu procentach odzwierciedlenie tego produktu, który znajduje się w tych opakowaniach, więc zaczynajmy dzisiejszy odcinek. Dobra, na początku skupmy się, co tak naprawdę wyróżnia serię LiveSystem. Przede wszystkim to, że jest ona o niskiej zawartości tłuszczu, który występuje tutaj na poziomie sześciu procent i można spotkać się z wieloma takimi opiniami wędkarskimi, bo każdy czuje inaczej zapach tej przynęty. Tutaj mam akurat kule zanętowe, są również pop-upy, są wszelkiego rodzaju zalewy, jak i również pellety. I spotkałem się z wieloma opiniami, że jest to seria śmietankowo-mleczna, waniliowa, jakaś skopeksowa. Niektórzy wyczuwają nawet nieco nuty owocowe, ale przede wszystkim ja w mojej ocenie wyróżniam tu trzy takie mocno charakterystyczne, aromatyczne składniki. Jest to takie według mnie połączenie mleczne, drożdżowe i migdałowe. I dzisiaj zbudujemy tą kulkę właśnie na bazie takich produktów jak mleczne, drożdżowe. Do bazy dodamy tutaj C L O, odrobina ziaren i nieco płynnych składników, które nam tutaj stworzą idealną kompozycję smakowo-zapachową. I jest to seria przede wszystkim przeznaczona do łowienia przez cały rok, poprzez właśnie niską zawartość tłuszczu. Dobry profil aromatyczny, jest polecana w okresach jesienno-zimowych, wiosennych, jak i również letnich, która z powodzeniem łowi bardzo wiele ryb, a Wy, przygotowując takie kulki podobne do tych LiveSystem w domu, również będziecie masę karpi łowić, więc możemy już zaczynać budowanie dzisiejszego miksu, w którym dzisiaj nie znajdą się żadne mączki rybne. Będą to tylko takie mleczno-drożdżowe dodatki, a pierwszym ze składników jest mączka kukurydziana, która stworzy nam bazę. I tutaj też dostawałem sporo różnych zapytań na Messengera odnośnie tych procent. Nie wiem, czy już to tłumaczyłem, ale powtórzę jeszcze raz i chyba już ostatni. Pamiętajcie, sto procent to jest jeden kilogram suchego miksu. dwadzieścia pięć procent w miksie to jest dwieście pięćdziesiąt gramów. pięć procent w miksie to jest pięćdziesiąt gramów, jeden procent to jest dziesięć gramów, więc naprawdę nie jest to nic trudnego, żeby to sobie obliczyć.
Dlatego po to podaję w procentach, bo jest to najłatwiejszy sposób obliczenia wszystkich poszczególnych składników, które stworzą nam sto procent miksu, czyli jeden kilogram suchego produktu. Mam nadzieję, że już wyjaśniłem i nie będzie dziesiątek pytań właśnie o te procenty. I dobra, ruszamy. dwadzieścia pięć procent mąki kukurydzianej, do tego dorzucam sobie piętnaście procent C L O, które zawiera również, e, ziarna, pokarm, e, dla ptaków, e, produkty jajeczne, bardzo wysoko odżywczy dodatek, świetne spoiwo. Dobra, piętnaście procent C L O, do tego dochodzi dziesięć procent semoliny, czyli mąki z twardej odmiany pszenicy durum oraz dziesięć procent dobrej jakości mączki biszkoptowej. Akurat mam tutaj waniliową, która świetnie się skomponuje z całością i tej mączki dodaję również na poziomie dziesięć procent. Całość bazy stworzyło nam sześćdziesiąt procent, czyli sześćset gramów. Lecimy dalej. Składnik kolejny jest to mleko w proszku odtłuszczone. Na rynku gdzieś tam w sklepach możecie zakupić to granulowane. Ja polecam sobie przez internet zamówić to w formie takiego proszku. Ono wygląda nieco jak, e, odżywka białkowa albo po prostu milk protein sobie zakupić również taką, taki komponent o wysokiej zawartości białka, a mleko w proszku zwykłe, odtłuszczone w formie tej takiej właśnie nie granulowanej, tylko tej proszkowej. Ono jest najlepsze do komponowania właśnie tutaj różnych rodzajów baz pod kulki. Zawiera ponad trzydzieści trzy chyba czy cztery procent protein, dlatego jest bardzo dobrym składnikiem. Z nim też nie należy przesadzać. Do mleka w proszku dodaję na poziomie trzynastu procent i łączę go z odżywką białkową, czyli W P C osiemdziesiąt. Może to być najzwyklejsze, naturalne, e, albo jakieś waniliowe i W P C osiemdziesiąt dodaję tutaj na poziomie pięciu procent. Czyli powtarzając raz jeszcze, trzynaście procent mleka w proszku odtłuszczonego i pięć procent W P C osiemdziesiąt. Następnie przechodzimy do dodatków drożdżowych i są to komponenty, czyli zwykłe drożdże piwne, które lądują tutaj na poziomie pięciu procent oraz mączka C S L, która ląduje na poziomie procentów pięć do naszej dzisiejszej bazy. No i teraz możemy już przejść do składników nieco grubszej frakcji. Będzie to olejarka abisyńska, czyli ziarna murzynka, bogate w wiele witamin. W ogóle te wszystkie składniki tutaj zawarte mają szereg różnych witamin, protein, czyli tych aminokwasów. Nie będę już tutaj mówił, co jaki produkt, jakie witaminy zawiera, bo nie ma sensu, wielokrotnie to już powtarzałem. Osoby chcące bardziej zagłębić się w tym temacie mogą sobie w internecie na ten temat poczytać. Ziarna murzynka dodaję na poziomie trzech procent, można tutaj dodać dwa procent. Sobie tak na oko tutaj sypnę, ok. Starczy. I do tego teraz dochodzi nam bardzo fajny dodatek. Są to Ekstrakt drożdżowy Brocacel od firmy Feed Stimulant. Możecie wykorzystać jakąś inną, jak macie. I tych drożdży Brocacel, tego ekstraktu wykorzystuję na poziomie dwóch procent. Dobra, też tak na oko sobie sypnę, ale Wy oczywiście możecie sobie to odmierzyć tak bardziej profesjonalnie. Kolejny składnik jest to betaina, która ląduje tutaj na poziomie jednego procenta do miksu. I składnikiem ostatnim z tych sypkich jest komponent o nazwie Milk B plus. Bardzo świetny dodatek, mocno aromatyczny, taki właśnie mleczny, śmietankowy, nieco nut owocowych, idealnie komponuje się ze wszystkimi miksami takimi jak ten, jak i również orzechowe i szereg innych kulek właśnie smakowych, takich owocowych. Jest to mega dodatek, przez wielu dodawany jako ten tajny składnik do swoich kulek. I tego Milk B plusa również od marki Feed Stimulant dodaję sobie na poziomie jednego procenta. Dawkowanie na jeden kilogram waha się od pięciu gram, tam do dziesięciu do piętnastu. Również można go dodawać do zalew, ale o tym w dalszych częściach materiałów poświęconych właśnie tej serii. No i składniki sypkie mamy już gotowe. Teraz przechodzimy do składników płynnych. Do michy wlecha, wlewam sobie odrobinę jaja. Myślę, że na jeden kilogram takich średnich jaj wystarczy tutaj około sześciu, nie więcej. Jest to miks, który dosyć mocno chłonie wszelkiego rodzaju płyny, ale to tak jak mówię, wszystko w zależności od jaj, jakie macie wielkości, dlatego warto sobie nieco więcej tego miksu zrobić, aby później było z czego dosypać, gdy coś Wam wyjdzie za rzadko i robimy konsystencję ciasta w takiej wersji plasteliny. Dobra, jajko mamy już tutaj dodane, teraz przechodzimy do aromatu. Polecam tutaj wykorzystać flavor ten taki przeznaczony właśnie do tego typu rzeczy od Mainline'a o aromacie właśnie migdałowym. Ja natomiast go nie posiadam, mam tutaj ten zwykły do ciasta, akurat tutaj firma Delecta, bardzo fajnie się również skomponuje z całością i będzie mocno wyczuwalny. Na jeden kilogram myślę, że taka buteleczka dziewięć mililitrów tutaj wystarczy. Teraz sobie również tak na oko dolewam tego aromatu migdałowego. I teraz reszta płynnych składników. Pierwszym z nich będzie tutaj ekstrakt z fermentowanej kukurydzy, czyli ten C S L w wersji płynnej. Około dziesięć do dwudziestu mililitrów na jeden kilogram wystarczy. Również nie będę tutaj o, odmierzał wszystkiego precyzyjnie. Wy jak najbardziej możecie to zrobić. Kolejny ze składników są to płynne drożdże. Również mam tutaj firmę Feed Stimulant Liquid Yeast Extract drożdżowy, bogactwo wielu witamin, minerałów, rewelacyjny dodatek przy produkcji kulek. I tutaj w wersji płynnej również sprawdzi się idealnie. Też gdzieś tak na poziomie dziesięciu Do dwudziestu mililitrów jak najbardziej wystarczy i na zimną wodę jest mega skutecznym składnikiem. Do tego możemy sobie dodać jeszcze jakiś słodzik. Ja nie będę wykorzystywał tutaj żadnej e, taumatyny czy innych płynnych słodzików, natomiast w płynie dolejmy sobie naturalnego słodzika, bardzo dobrego do kulek proteinowych, idealnego do tej serii, a jest to nic innego jak kanadyjski syrop klonowy, który też gdzieś na poziomie dziesięciu do dwudziestu mililitrów można sobie wykorzystać właśnie do tych kulek. Również sobie tutaj wleję. Nawet jak nam się więcej trochę wleje, to nie ma tutaj sensu za bardzo się tym przejmować. No i wezmę sobie tutaj już strzykawkę, dlatego że teraz to wszystko zakonserwuję, a będzie to oczywiście glikol propylenowy. Nie bawimy się tutaj w żadne benzoesany sodu, sorbiniany potasu i te inne wynalazki. I tak myślę, że na jeden kilogram te siedemdziesiąt mililitrów powinno wystarczyć tego glikolu. Niektórzy dają. I etap ostatni, czyli dosypujemy sobie stopniowo suchej bazy i to wszystko powoli, stopniowo mieszamy. Ciasto wyrobione jest idealne, dlatego że jest mega elastyczne, forma właśnie takiej plasteliny, modeliny, ale nawet jak je mocno ścisnę, to nie brudzi w ogóle rąk. I takie ciasto odkładamy sobie na pół godziny i później już musimy poddać je obróbce termicznej. Gotowanie, parowanie, to jak już tam uważacie. Natomiast z tym gotowaniem trzeba troszeczkę uważać. Nie ma tutaj takich składników, które potrzebują dłużej w tej wodzie wrzącej leżeć. I tu już polecam Wam dostosować poziom gotowania oraz średnicę, dlatego że jak wiadomo, kulki małe, które robimy gdzieś tam sobie pod metodę, bardzo króciutko gotujemy, natomiast takie osiemnastki, dwudziestki, no to już te kilka minut niech tam sobie w wodzie spędzą. Ale jak mówię, ja nie czekałem, aż one wypłyną, dosłownie kilka minut takie podtrzymałem we wrzącej wodzie, oczywiście cały czas gotującej się. No i później proces suszenia to dwadzieścia cztery godziny minimum. No i cóż, ja już tego procesu nie będę powtarzał, dlatego że kilka godzin wcześniej zrobiłem sobie właśnie tutaj te kulki, a ta forma ciasta posłuży mi jako wędkarskie do oklejania kulek, chociażby właśnie tych, czy ciężarków. I można również tak sobie zanęcać. Bardzo szybko będzie nam pracowała w łowisku, wabiąc ryby. Życzę Wam sukcesów przy użyciu tej właśnie kuli. Na pewno wiele karpi na nią złowicie. Zapach no jest petarda. Tutaj już mam trochę przesuszone te kulki, te oryginalne.
I tutaj nasza wersja. No bardzo podobne są w zapachu. W następnym odcinku będzie między innymi zalewa. Od podstaw będziemy budować właśnie taką fajną zalewajkę, również o tej nucie zapachowej. No i cóż, sporo osób mnie ogląda, powraca na kanał, ale nie subskrybuje, dlatego jeśli mogę Was prosić o zostawienie subskrypcji, w ten sposób mam szansę się nieco rozwinąć, tworzyć dla Was te filmy, dlatego jeśli chcecie, to zostawcie suba, aby te filmy mogły trafić do szerszego grona odbiorców. Za wszystkie subskrypcje oczywiście bardzo dziękuję. Jeśli chcecie oglądać dalsze materiały, zostawcie łapkę w górę. No i czekajcie na kolejne produkcje. Tyle w dzisiejszym materiale. Święta Bożego Narodzenia się zbliżają, ale przez cały grudzień filmy również pojawiać się będą. Musimy tą serię Live System dociągnąć do końca. Dlatego raz jeszcze dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam serdecznie. No i do, do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale MorfFishing. Cześć!